Cześć! Jakie trzy czynności wykonujesz zaraz po przebudzeniu? Takim pytaniem dzisiaj otworzyłam zajęcia, warsztaty z uczniami, które miałam w jednej ze szkół. I takie pytanie zadaję Tobie. Jakie trzy czynności wykonujesz zaraz po tym, jak się obudzisz? Dlaczego Cię o to pytam? Dlatego, że nasz mózg działa schematami. Jest leniwy i bardzo lubi się przyzwyczajać do tego, do takich systemów, które już były, czy działały, czy nie działały, nieważne, ale były i działają w naszej obronie. I dziewięćdziesiąt procent czynności naszych życiowych są po prostu czynnościami nawykowymi. Tak się okazuje. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, jakie to są schematy. Nazywam się Katarzyna Skolimowska, witam Cię w kwadransie dla wychowawcy. Dzisiaj trzeci odcinek z tej serii. Jest mi bardzo miło, że tutaj zaglądasz. Jest to program, który jest dedykowany wychowawcom, doradcom zawodowym i nauczycielom, którzy chcą szlifować kompetencje miękkie wśród swoich uczniów na swoich zajęciach. Zajmujemy się pętlą nawyku, zajmujemy się dzisiaj mózgiem, ponieważ jesteśmy naszymi nawykami. Nawyki to tak naprawdę pętle, które mm, mogą nas wywindować w górę albo mogą nas udusić. W zależności od tego, w jaki sposób my je wykorzystamy i czy będziemy doplatać nawyki, które dodają nam energię, czy nam ją zabierają. Na końcu dzisiejszego spotkania zaproszę Cię też na pewne wyzwanie, w którym będziemy opowiadać o nawykach dla energii. Właśnie. Dzisiaj będziemy także sięgać do książki Podkręć mózg, ponieważ tutaj mamy sporo narzędzi, które pomagają naszym uczniom i nam wejść w tematykę budowania nawyku. Niewiele spraw ma większy wpływ na życie niż codzienne zwyczaje, a jednak jest bardziej prawdopodobne, że za rok będziesz postępował tak samo jak teraz, a nie lepiej. Pod warunkiem, że nie będziesz się przyglądać schematom i nie będziesz wyciągać wniosków. Ale dla nas naszą, naszą, em, naszym punktem docelowym jest taki moment, w którym właśnie będziemy to robić świadomie i będziemy się temu przyglądać. Dlatego właśnie będziemy się skupiać na takiej uważności na temat tego, co się dzieje z nami codziennie. Cześć Luiza kochana, cieszę się, że dla Ciebie to temat na czasie, tak wiem, Ty jesteś zresztą w wyzwaniu, które właśnie buduje w nas pięć nawyków dla energii. Ale wróćmy teraz tutaj do nas, do naszej, naszych warsztatów z uczniami.
Kiedy zatrzymamy uczniów w biegu i w tym, aby na chwilę, przez moment pomyśleli o tym, jakie mają nawyki, opowiedzieli o tym, zobaczą, jakie duże różnice też są między nimi i ich zachowaniami. Aby takiego zatrzymania dokonać, ja dzisiaj wymyśliłam coś takiego, że przygotowałam sobie do odczytania relaksację z pewnej książki dla dzieci, mimo tego, że miałam zajęcia w klasach piątych i szóstych, i odczytałam je podczas takiego podkładu bardzo spokojnego muzyki relaksacyjnej. Niektóre dzieciaki stwierdziły, że po prostu prawie, że ich uspałam. <laughs> Ale dało nam to taki efekt, że faktycznie przynajmniej w jakiejś określonej, w jakiejś określonej formie przestali myśleć o tym, że są w biegu, że za chwilę będą kolejne zajęcia, że coś tam się działo na przerwie, że jest jakiś młyn codzienności i na moment potrzebujemy się skupić na sobie. Inaczej nie jesteśmy w stanie tych nawyków wychwycić. Dlaczego? Dlatego, że my sobie z nich nie zdajemy sprawy. I tutaj bardzo ważnym ćwiczeniem pomocnym jest tak zwany monitoring nawyków. E, możemy go zastosować do sprawdzania, monitorowania nawyków przeróżnych, takich, które nam towarzyszą w ciągu dnia. Możemy w taki sposób monitorować czynności, dzięki czemu będzie nam łatwiej zarządzać sobą w czasie, bo zobaczymy, ile mamy na przykład pustych przebiegów albo takich momentów, w których można byłoby czynności skondensować i byłoby to po prostu bardziej takie kaloryczne. W, tutaj w książce mamy taki, takie ćwiczenie, które można w łatwy sposób nawet skopiować dla uczniów, tak żeby już skorzystać od razu bez jakiegoś większego przygotowania. Monitoring spożywania niezdrowych przekąsek. Dlaczego? Dlatego, że to jest bardzo wdzięczny temat, potrzebny, ale bardzo łatwo też nam tutaj pokazać mechanizm chęci dokonania zmiany i tego, że ta zmiana jest czasami trudna do dokonania. Co mam na myśli? Możemy zadać naszym uczniom pytanie, czy ktoś z Was kiedyś próbował przynajmniej na jakiś czas ograniczyć słodycze? No i zgłaszamy się, praktycznie się wszyscy zgłoszą.
E, mogą tutaj zostać jakieś, ja, ja, jakieś wyjątki, ale później zadajemy drugie pytanie. Czy zdarzało Wam się, że nie dotrzymaliście słowa i nie wytrwaliście w tym postanowieniu i wcześniej złamaliście to, że już na przykład mieliście tydzień wytrzymać, a wytrzymaliście trzy dni? No i znowu się zgłaszają osoby. I tutaj gwarantuję, że będzie więcej osób, bo już się poczują bezpieczni i zobaczą, że to jest temat, który jest no, problemem większości. I możemy tutaj wykorzystać to po to, aby porozmawiać o tym, jak cukier bardzo mocno uzależnia, że jest to środek mocniej uzależniający nawet niż narkotyki. Taka dygresja też jest potrzebna, ale wracamy później do tematu. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w naszej głowie rozmawiają z nami cztery głosy. Cztery głosy. Ja tutaj odsyłam Was, kochani, do takiego filmu, który jest również u mnie na kanale z maskotkami. I ja tam dosłownie pokazuję taki fragment lekcji, na której opisuję to, co się dzieje w mózgu. Że jest tam taka Zosia, która jest analityczna, że jest Janusz, który tutaj przede wszystkim u niego biorą górę emocje, jest Grażynka, która się posługuje przede wszystkim takimi nawykami i, i schematami. No i także jest takie mu, które odpowiada za jakieś odruchy takie bezwarunkowe i się nie dogaduje z poprzednimi e, mieszkańcami. Mam nadzieję, że sobie ten film odszukacie i będziecie mogli to też wykorzystać. Można tu przynieść maskotki <clears throat> na tę lekcję i pokazać, w jaki sposób to przebiega. I że właśnie te różne dyskusje w naszej głowie powodują, że my sobie coś postanawiamy, ale tak dzisiaj na przykład do głosu dochodzi Zośka i dobra, mówi mi tak, już masz tyle, cześć, cześć Eluniu, już masz, Kasia, trzydzieści sześć lat, nażarła się tych słodyczy, no wszystkich na świecie <laughs> możliwych, no i starczy ci, nie? I później, ale za, za moment dochodzi tutaj do głosu Janusz i mówi nam takie coś, ej, nie, no co ty, będzie ci bardzo smutno, będzie ci przykro, kiedy inni będą zaraz tu wyciągać jakieś batoniki, szarlotki, a ty co? Przecież zawsze tak jadłaś, nie? Będziesz się czuła wykluczona. No i, i tam po kolei, po kolei każdy głos i mamy taką dyskusję wewnętrzną. I wtedy właśnie następuje taki dysonans, że nie wiem, jaką decyzję podjąć. I czasami działamy właśnie, najczęściej działamy wtedy mechanicznie, idziemy za jakąś potrzebą. I ten monitoring spożywania niezdrowych przekąsek będzie nam tutaj pomagał. Na przykład, jakie tu mamy pytania? Gdzie byłem wtedy, kiedy spożywałem te przekąski? Z kim? Bo to jest czasem ważne. Co czułem? Może znudzenie, napięcie, smutek, podekscytowanie, nerwowość, obawę, inne. Czy byłam naprawdę głodna? I co zjadłam?
I tutaj, kochani, naprawdę mogą wyjść ciekawe rzeczy. Na przykład, kiedy ja sobie coś takiego dokonałam, to ja zazwyczaj takiemu czemuś, takim niezdrowym przekąskom ulegam wtedy, kiedy mam ogromny natłok pracy, jakiś taki poza domem i jestem już no, tak po prostu zmęczona i gdybym w tym czasie, w tym momencie takiego zmęczenia i jakiegoś takiego głodu, ale nie takiego, wiecie, że już tam po prostu padam z nóg, była w domu, pff, spokojnie herbata z rumianku albo coś tam by mi wystarczyło i zupełnie nie potrzebowałabym nagle czegoś jeść. Ale że jestem gdzieś poza domem, że nie wiem, dźwigam jakieś bagaże, że coś tam, to sobie to rekompensuję na przykład tym, że no teraz to bym tak po prostu dobrze mi zrobi, jak sobie zjem coś właśnie takiego, nie? Ciepłego i nie do końca zdrowego. I to nam pokazuje, że możemy pewne rzeczy przechwycić wcześniej. I dla mnie na przykład ratunkiem jest zabieranie ze sobą takiego odżywczego koktajlu białkowego i ja wtedy już jak sobie ten pierwszy mój głód zaspokoję, to stwierdzam, mmm, ta Zośka się wtedy odzywa, a je, jednak nie trzeba było, nie? Wystarczyło to, nie trzeba było się tam wrzucać, nie wiem na co, na jakiegoś kebaba czy coś. I w ten sposób jesteśmy w stanie wychwycić te rzeczy, które powodują nam w nas, że cały czas wracamy do tego samego schematu, do pętli nawyku. I pętla nawyku jest zawsze, tylko ona może właśnie, możemy ją wykorzystywać tak, że ona po prostu na, na niej po prostu zawiśniemy i nas udusi, a może być tak, że ona będzie działała na naszą korzyść, bo w pętli zawsze jest wskazówka, nagroda, wskazówka, nawyk, nagroda. <clears throat> I mamy tutaj też rozpisane, w jaki sposób można przeprowadzić z dziećmi analizę tego, jakie te nawyki występują i jak złe nawyki zastąpić dobrymi. Może raczej nawet warto byłoby tutaj zmienić trochę to określenie, że takie niewspierające wspierającymi. Ponieważ nawyki często się biorą z emocji, a dobrze byłoby zachować taką narrację, że nie ma podziału na złe i dobre emocje, bo tutaj emocje z pewnością się pojawią, z pewnością, a zaraz Wam powiem też dlaczego. Ja tutaj może nie będę całe, całości odczytywała, znajdziecie to na stronie sto dziewięćdziesiąt siedem, właśnie w tym rozdziale Wykorzystaj pętlę na swoją korzyść. Jest dokładnie rozpisany cała, cały proces, w jaki sposób stworzyć nową pętlę, nową pętlę na tych samych tutaj fasadach, na których w ogóle pętla nawyku stoi, ponieważ nigdy nie uda nam się skutecznie, nigdy tego nie zrobimy, aby się wyzbyć po prostu nawyku, możemy go zastąpić. Możemy go zastąpić jakimś dobrym nawykiem.
I to jest wtedy o wiele bardziej skuteczne. Następnie jest taka, takie ćwiczenie z receptą na zmianę. Z receptą na, na zmianę właśnie zachowań naszych w danych sytuacjach. I teraz na moment oderwę się od książki i chciałabym, e, chciałabym tutaj, abyśmy się przenieśli do takiego momentu skupienia nad emocjami. Dlatego, że często właśnie te niewspierające nawyki pojawiają się wtedy, gdy doświadczamy trudnych emocji. Zazwyczaj. Kiedy dokonamy takiej analizy, to zawsze się to wiąże z tym, jak my się czujemy. Tak jak nawet ja tutaj analizowałam ten mój <laughs> przypadek, tak, że kiedy jestem poza domem i, i jestem taka zmęczona i tak dalej, no wszystko się to odnosi do, do mojego czucia. No i teraz możemy zadać uczniom pytanie. Wstają na prawej nodze ci, którzy uważają, że najpierw jest emocja, a potem jest myśl. A później stają na lewej nodze ci, którzy uważają, że najpierw jest myśl, a potem jest emocja. Ciekawa jestem, co tutaj powiecie. Mam tutaj y, dzisiaj dwie osoby. Super, to już jest po prostu progres. <laughs> Bo zazwyczaj mam jedną osobę. Dziewczyny, które na pewno znają odpowiedzi, ale to możecie pisać. Najpierw jest myśl, a potem jest emocja. Mimo tego, że nam się wydaje odwrotnie, ponieważ emocje są głośniejsze. Jakie tutaj możemy do, do zobrazowania ćwiczenie też wykorzystać? Też znane już osobom, które są dłużej ze mną w Fitedukacji, mianowicie kociołek myśli. Kociołek myśli, czyli słoiczek, w którym mamy wodę. Najpierw jest sama czysta woda, a później dodajemy z naszą opowieścią kolejne kolory brokatów w kleju. Czysta woda symbolizuje umysł taki nasz, no właśnie czysty, dziecięcy, bez oceniania, bez przekonań, bez tego, że ja coś tam muszę w danej sytuacji zrobić czy nie. Natomiast później wkładane są różne myśli, różne schematy wynikające z kultury, z rodziny, zwierzę, zwierzeń i tak dalej. I one, później zamykamy ten słoik i one nam tak kotłują i już nie widzimy czystego obrazu, ani siebie, ani świata, bo te myśli zdominowały nas i spowodowały pewne uczucia i pewne zakłócenia. To, że czujemy się w tym momencie na przykład zagubieni albo po prostu już nie myślimy racjonalnie, tylko jedziemy schematami. I zobaczcie, jak tu bardzo fajnie się wiąże temat właśnie myśli, nawyków, emocji, bo to jest wszystko powiązane ze sobą.
Dlatego tak właśnie powiedziałam na początku, że warto jest wyciszyć uczniów taką relaksacyjną muzyką, odczytaniem na przykład takiej relaks- relaksacji, co oczywiście, oczywiście, że powoduje śmiech, bo na przykład są tam takie historie, do, w których zachęcamy uczniów do tego, aby się poczuli jak, jak nasionko, jak ziarno, które wyrasta w ziemi, do którego przychodzi wiosna. To jest dziwne. No nie, nie czyta się codziennie takich rzeczy. Ja też zachęcam uczniów, aby sobie wtedy zamknęli oczy i się totalnie wczuli w tę sytuację. I są, <laughs> dzięki Elu, i są, słuchajcie, takie, hmm, znaczy zazwyczaj po prostu jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby nie było tak, że ktoś w tym momencie się zaczyna śmiać, gdy ja czytam właśnie, że wyobraź sobie, że jesteś takim ziarenkiem w ziemi, że ciebie otula ta ziemia i tak dalej. I taki, takie ner-, takie ner-, takie, ta, taką nerwowość można wyczuć w sali, bo dzieci się zastanawiają, czy tylko oni mają zamknięte oczy, czy wszyscy, czy tylko oni weszli w tę sytuację, czy inni też. I tutaj zobaczcie, znowu jest też taki fajny moment do rozmowy na temat naszych takich nawykowych zachowań, że od razu sprawdzamy, co inni o tym pomyślą. I znowu jest takie niesamowite powiązanie. I to się po prostu tak wszystko fajnie splata, to znaczy fajnie w takim sensie, że możemy bardzo ciekawą lekcję tutaj przeprowadzić, bardzo ciekawe, ważne rozmowy, ale jest to trudne. Jest to trudne i warto sobie to podzielić na etapy, dlatego następnym razem porozmawiamy sobie o tym, jakie dalej można ćwiczenia tutaj zastosować. Wskażę tylko, że w książce na przykład możecie znaleźć Habit Tracker, bardzo proste ćwiczenie do tego, aby po zmonitorowaniu już nawyków można było monitorować te, które chcemy mieć, czyli zamieniamy na przykład, kiedy, jeżeli rano zaczynaliśmy dzień od wypicia Coca-Coli, i to są, słuchajcie, nawyki <clears throat> z życia wzięte, z życia wzięte na przykład naszych uczniów, e, moich dzisiejszych, czy włączają Netflixa. Pierwsza rzecz, która e, jest, to po prostu włączają Netflixa. No i zastanawialiśmy się nad tym, czy to jest faktycznie coś takiego, co nam tej energii dodaje. No i wtedy na przykład taką Coca-Colę zamieniamy na wodę. Nie? Na wodę, no bo na tych zajęciach jak najbardziej możemy powiedzieć o tym, że siedemdziesiąt procent naszego mózgu to woda, co też jest, powiem Wam, że zaskoczeniem dla niektórych. Ehm, <laughs> Dzięki, Zosieńko. I kochani, tutaj mamy też później takie ćwiczenie, też ciekawe, personalne zegary nawyków. Personalne zegary nawyków. Natomiast ważnym kontekstem jest także architektura przestrzeni, ale do tego tematu sobie przysiądziemy wspólnie za tydzień. Już myślę, że to tak, nic nie wskazuje na to, żeby było o innej porze niż o dwunastej w samo południe.
I tak większość osób później dopiero ogląda te nagrania i będziemy sobie kontynuować ten temat. Tak jak pierwsze dwa odcinki były o zorganizowaniu siebie, o tym, aby zarządzać sobą w czasie i tutaj związaliśmy nasze lekcje z czasem. Tak teraz właśnie będziemy dwa, dwie lekcje, dwa spotkania tutaj sobie budować wokół nawyków. Zachęcam Was do tego, żeby wpaść, żeby korzystać z tej książki. Ona dużo ułatwia. Też ma, zebrałam tutaj bibliografię książek, z których korzystałam podczas jej tworzenia i naprawdę są to bardzo ciekawe opracowania, do których Was zachęcam, żeby zerknąć. Bardzo ciekawe wyniki badań, które no, można wykorzystać w swojej pracy i też przedstawiać dzieciakom, co zawsze jest taką dodatkową wartością dodaną. Natomiast zgodnie z tym, co Wam obiecałam, jeżeli mam tutaj osoby, które bardzo chciałyby popracować nad swoimi nawykami, zastanowić się nad tym, jakie ćwiczenia jeszcze poza tymi, które są w książce, można by zastosować najpierw na sobie, bo na tym polega FitEdukacja, że najpierw stosujemy to na sobie, a potem na uczniach, to zachęcam do tego, aby odezwać się do mnie, ponieważ w przyszłym tygodniu organizuję takie krótkie dziewięciodniowe wyzwanie Jesienna Metamorfoza z jeszcze wieloma osobami z mojego zespołu edukacyjnych Petard. I jednym z warsztatów będzie właśnie warsztat na temat nawyków na energetyczną jesień. I będzie tam wiele ciekawych narzędzi, takich, których nie ma na Fitbelfrze, na wyzwaniu dla nauczycieli, którego w tym roku już chyba jest ostatnia edycja, tak myślę. Natomiast będą tam po prostu nowe rzeczy. Także zachęcam Was serdecznie, ja jeszcze do końca tego tygodnia zamykam listę uczestników i będzie można to później implementować w szkole. Są to fajne, ciekawe narzędzia, które pokazują bardzo wiele i no, są zaskoczeniem, bo czasami mamy takie nasze wyobrażenie o nas, ale kiedy staniemy na, tak w prawdzie i w liczbach, to jest po prostu niesamowite, gdy zaczniemy monitorować liczby, to wychodzą rzeczy, których, które nas mogą zaskoczyć. I ja wielokrotnie, mimo tego, że wiem o tym i często do tego wracam, czuję się zaskoczona, bo mam taki obraz siebie sprzed jakiegoś czasu, albo obraz siebie takiej, do której dążę, abym taką była i wydaje mi się, że, no, że już tam gdzieś tam jestem, a okazuje się, że jednak nie. I teraz na koniec jeszcze, kochani, chciałabym zamknąć nasze spotkanie dzisiejsze pięknym cytatem. Tożsamość nasza wyrasta z przyzwyczajeń. Każde działanie jest głosem oddanym na ten typ człowieka, jakim pragniesz być.
Oddawajmy ten głos na taki typ człowieka, o jakim marzymy, abyśmy byli. Do zobaczenia za tydzień.